Cześć, Bazyl z tej strony. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam bardzo wyjątkowy nóż. Jest to Todd Begg Glimpse, a dokładnie Todd Begg SteelCraft. Ten dodatek SteelCraft robi tutaj sporą różnicę, ponieważ jest to brand Todda Begga zajmujący się robieniem noży produkcyjnych. Jaka jest różnica między nożami produkcyjnymi SteelCraft a nożami z warsztatu Todda Begga? Różnica jest w cenie. Za nóż produkcyjny zapłacimy około 2000 zł i większym problemem jest ich dostępność niż cena. Za Midtecha z warsztatu Todda Begga zapłacimy około 8000 zł, za pełnego customa 20 i więcej tysięcy złotych. Ceny robią wrażenie, ale też noże robią wrażenie. Todd Begg, dla tych, którzy nie słyszeli o nim czy go nie znają, to jest legenda, jeżeli chodzi o noże customowe w Stanach Zjednoczonych. Szczególnie znany i sławny jest jego model Bodega. Jego projekty, jego praca robią niesamowite wrażenie. Szczególnie midteki i customy, które są robione w jego warsztacie, są niesamowite. Dlatego ten nóż jest taki wyjątkowy, ponieważ mamy tutaj do czynienia z oryginalnym projektem Todda Begga. Todd Begg jest również zaangażowany w ustalanie procesów produkcyjnych i w kontrolę jakości. On branduje to swoim nazwiskiem i pomimo tego, że akurat ten nóż robi dla niego WE Knives, to jest chiński producent noży, ale bardzo uznany, podobno mający niesamowity park maszynowy. Glimpse jest pierwszą kolaboracją Todda Begga i WE Knives i domyślam się, że oni chcieli pokazać się z bardzo dobrej strony i naprawdę zrobić ten nóż perfekcyjnie. I tak też jest. Ten nóż jest wykonany niesamowicie. Aż ciężko uwierzyć, że tak dobrze wykonany nóż mamy w cenie takiego troszeczkę lepszego Zero Tolerance czy Benchmade'a.
Głownia stal S35VN, dobrze znana i lubiana stal proszkowa, kształt coś w stylu harpuna, szlif wklęsły, fałszywka, frez odchudzający z otworami, które są takim znakiem rozpoznawczym Todda Begga, bo tutaj też trzeba wspomnieć, że ten nóż, pomimo tego, że jest produkcyjny, on jest dokładnie według tego samego projektu co noże customowe. Ma po prostu mniejszą ilość detali, można powiedzieć, że to jest taka uproszczona wersja tych customowych noży Todda Begga. Wracając jeszcze do tej głowni, się przyjrzymy szlifom, to nie są szlify robione na frezarce CNC w taki klasyczny sposób, jak to jest we wszystkich innych nożach. To jest szlif położony przez frez z jakiegoś węglika spiekanego czy czegoś takiego na frezarce CNC. Natomiast to jest szlif zrobiony jakimś kamieniem albo papierem ściernym. Prawdopodobnie też na frezarce CNC, tylko no to już musi być taka specjalna frezarka właśnie zrobiona do robienia szlifów. Nóż chodzi na łożyskach ceramicznych i tutaj taka ciekawostka, zawsze mamy oznaczenie. Jeżeli kulka w klipsie jest ceramiczna, to oznacza, że łożyska są ceramiczne. Jeżeli ta kulka jest ze stali nierdzewnej, to oznacza, że łożyska są również ze stali nierdzewnej. Rękojeść to jest również coś z tego Todd Begg jest znany, czyli łączenie materiałów i łączenie w taki sposób, aby one sprawiały wrażenie jednolitego. W tym przypadku mamy czarną G10 oraz włókno węglowe. Te wykonanie, połączenie tych materiałów, powierzchnia, one są naprawdę idealne. Tylko wizualnie widzimy różnicę, nie jesteśmy w stanie pod palcem wyczuć tutaj jakichkolwiek przejść. To jest coś, co wywodzi się z świata customów i z ręcznego robienia noży i domyślam się, że jest to bardzo trudne i bardzo upierdliwe, aby uzyskać przy obróbce takiej maszynowej na większą skalę, ale tutaj udało się to zrobić idealnie. Wszystko, co nie jest tą stalą proszkową ani G10 i włóknem węglowym, jest tytanowe. Nie jestem pewny co do śrubek i możliwe, że nie są. Natomiast linersy w środku, clips oraz backspacer, to wszystko jest tytan. Jest to tytan polerowany na wysoki połysk, na takie lustro, które się super szybko rysuje i widać od razu różne znaki. Pomimo tego, że ten nóż staram się bardzo oszczędzać, to i tak mój klips jest już porysowany. I szczerze mówiąc, ja nigdy wcześniej nie widziałem polerowanego tytanu. Jak ten nóż do mnie dotarł, myślałem, że to jest po prostu stal nierdzewna wypolerowana. Później sprawdziłem dokładnie i okazuje się, że jest to tytan i rzeczywiście magnes tego nie łapie. Również w środku linersy. Te linersy są jakby idealnie się licują z tą G10.
Ergonomia i użytkowanie. Nóż jest dosyć gruby, natomiast ma relatywnie cienką głownię, przez co wygodnie się go trzyma i bardzo dobrze tnie. Nie mamy jimpingu z góry, natomiast jest tutaj jimping zintegrowany z blokadą. Nóż się trzyma bardzo pewnie i bardzo wygodnie. Mamy dobry punkt zaparcia pod palcem wskazującym. Możemy również go trzymać w ten sposób. Jeżeli chodzi o samą akcję, jest to najlepsza akcja, jaką mam w mojej kolekcji, tak? No naprawdę jest idealna. Nóż za każdym razem się otwiera bardzo gładko, bardzo pewnie, wydając fajny dźwięk. Blokada, nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek klejeniu, ale również ona zrobiona w taki sposób, że ją jest łatwo cofać, tak, jeżeli chcemy nóż złożyć, nóż też fajnie się składa. To jest ekstra klasa, tutaj do niczego nie możemy, absolutnie do niczego nie możemy się przyczepić. Jeden mały minus, jeżeli chodzi o ergonomię, <laughs> oczywiście klips. Klips jest fajny, natomiast wkładając go do kieszeni, on ma tendencję do zaczepiania o krawędź, więc raczej trzeba użyć drugiej ręki, żeby to zrobić skutecznie. Tak poza tym działa fajnie, trzyma fajnie i fajnie też się jakby nóż wyciąga z kieszeni. Czy warto zainteresować się tym nożem? Moim zdaniem, jeżeli szukamy czegoś w tym przedziale cenowym, przypomnę, jest to przedział cenowy między 1500 a powiedzmy 2500 zł. Mi ten nóż udało się kupić poniżej 2000 zł. To zdecydowanie tak. Drugim nożem, który posiadam w tym przedziale cenowym, jest Custom Knife Factory. Ten nóż przez producenta i przeze mnie też jest klasyfikowany jako mid-tech, natomiast tutaj mamy nóż produkcyjny. Nie wdając się w te szczegóły, co jest nożem produkcyjnym, a co jest mid-techem, jeżeli porównamy wykonanie, akcję, jakość i wszystkie te parametry, one są na bardzo podobnym poziomie. Po prostu to są dwa trochę różne noże. Ten jest o wiele bardziej smukły, o wiele bardziej taki high-tech, nowoczesny, natomiast tutaj mamy amerykańską klasykę od niesamowicie uznanego makera z niesamowicie uznanym logiem na głowni z boku. Wydaje mi się, że kwestią jest bardziej, czy chcemy nóż za taką kwotę i czy uda nam się kupić akurat te noże. Ponieważ jeżeli porównamy je z na przykład Benchmade'ami Zero Tolerance Spyderco, właśnie tymi, które się zbliżają do 2000 zł. Ja akurat nie mam takiego dokładnie przykładu Najbliższy przykład to jest ta Zetka. To jest wydatek około, myślę, 1200 zł. Przynajmniej mniej więcej tyle one kosztowały, jak wchodziły na rynek, więc tutaj no, jest różnica około powiedzmy 30%, tak? Natomiast widziałem Zetki za właśnie takie kwoty zbliżające się, czy nawet przekraczające 2000 zł. Ten Todd Begg, on je bije na głowę pod każdym względem, jeżeli chodzi o wykonanie, jeżeli chodzi o projekt, jeżeli chodzi o użyte materiały. Na przykład Zero Tolerance ma taką tendencję, że oni zrobią framelocka tytanowego, ale dadzą już stalowy clips, tak? Ten backspacer to nie jestem pewny, czy on jest, z jakiego on jest materiału. Na pewno nie jest stalowy, ale to jest chyba bardziej aluminium niż tytan, chociaż mogę się mylić. Widać, że tutaj producent szuka oszczędności. To nie są oszczędności związane z materiałem, ponieważ na przykład ilość tytanu potrzebna na clips, ona jest naprawdę niewielka. Tutaj chodzi o produkcję. Taką stal wyginaną można zrobić bardzo tanio, natomiast taki tytanowy clips polerowany na lustro z ceramiczną kulką, no jest troszeczkę ciężej zrobić, jest to o wiele, wiele droższy proces. Jeżeli chcecie taki nóż i uda wam się go znaleźć, to śmiało kupujcie. Prawdopodobnie też przy ewentualnej odsprzedaży raczej nie stracicie, prawdopodobnie możecie nawet coś zarobić. Z mojej strony pełna rekomendacja. Chciałem jeszcze pokazać, jak dokładnie wygląda pudełko, w którym dostajemy Todda Begga. Tutaj jest numer seryjny, którego wam nie pokażę. <laughs> Oraz taką kartkę z liścikiem czerwoną. Bardzo fajna. To wszystko zamyka się na magnes. Całkiem przyjemne. Jeśli zainteresował Was ten nóż, zapraszam serdecznie na część drugą. Jest to prawdopodobnie jeden z niewielu materiałów na YouTubie, jeżeli nie jedyny, gdzie będziecie mogli zobaczyć ten nóż od środka, w jaki sposób zostały zrobione łożyska i te wszystkie inne elementy. Do końca jeszcze nie jestem pewny, czy to jest super dobry pomysł, żeby go rozbierać, ponieważ zobaczcie na wycentrowanie głowni, ona jest po prostu idealna. Nie wiem, czy po tym jak go rozbiorę i złożę, ona nadal będzie taka idealna, ale zaryzykuję. Na razie, cześć!